Cześć kochani, to Anti z kanału antiCreativity. Dzisiaj przychodzę do Was z magiczną paczką, z magicznym kitem do albumu Harry Potterowego od Ani Tworzy. Także nie przedłużając, otwieramy pakę. Świeżo wyjęta z paczkomatu. To jest, to nie są moje pierwsze warsztaty z Anią, ale pierwszy kit, który od niej zamówiłam. Także otwieramy. I naszym oczom ukazuje się ta piękność. Tu rachunek. Tutaj mamy napisy od Zoju. Już widać, to po prostu ta kolekcja jest absolutnie przepiękna. Coś słodkiego. Tu mamy naklejkę. Dziękuję za wybór moich warsztatów. Życzę Ci magicznego tworzenia. Już to, jakby tutaj tego tak nie porwać zbytnio naklejki, a wszystko dookoła. Ja nie umiem w odpakowywanie, to wiecie. Ale zobaczymy zaraz, jak to wyjdzie. O jacie. Tutaj mamy taki magiczny przelicznik cali na centymetry. Ale to jest super. To sobie na pewno powieszę na tablicy, bo przyda mi się. Tutaj teraz się zastanawiam, jakby to wszystko tutaj wypakować. Wyciągnę to, pozbędę się kartonu. Dobra, pozbyłam się i kartonu, i folii. Możemy przejść do środka. Tutaj mamy magnesy. Będę sobie odkładać gdzieś na bok. Tutaj mamy tekturkę z, z Twojej tekturki na okładkę albumu. Tutaj mamy takie dodatki. I otworzę. One są wycinane przez Anię na ploterze, przynajmniej tak mówiła jakby w prezentacji warsztatów, że będzie specjalnie zaprojektowany przez nią bilet. I tutaj mamy różne takie właśnie dodatki powycinane w złotym papierze. Jakieś zamki na klucz. Tu mamy G, Gryffindor, tu mamy w ogóle symbole. Ravenclaw, Slytherin, tiary przydziału. Tu jakieś jeszcze inne elementy. No, ciężko się to rozdziela. Herb Hogwartu, taki uproszczony. Harry Potter, H, taką ramkę ładną. Już to wszystko leci na bok. Tutaj mamy kopertę z pieczęcią. Tutaj w środku jest pusta. Pewnie będzie jeszcze list gdzieś. Tutaj mamy przyciętą już tekturę introligatorską do okładki albumu. Jest dość gruba, jak widzicie. Także myślę, że będzie super sztywna.
Dalej mamy już takie z kolekcji napisy i e, karty. Ale one są cudowne. O, tutaj mamy folię, ale to nie będę jej rozdzielać. Gdzie jest folia, a tu się do niej szczepiła już karta. Widzicie, z jakimiś takimi zaklęciami, z, z nie wiem, z jakimiś recepturami. I tutaj mamy właśnie um, informację, że grafiki są tylko dostępne z kitem Magiczny Świat od Ani. Także mega personalizacja. A, tutaj mamy takie e, karty. Znaczy, one będą pod, jako maty na zdjęcia. Jakby jak zwykle jest ta biała część, to tym razem będzie taki stary, postarzony papier. On jest świetny. Tu mamy lustrzany. Masę czarnego papieru bazowego. Tu mamy okładkę. I ona jest czarna i się tak strasznie błyszczy. Jest ekstra to płótno. Już widzę, ja już się nie mogę doczekać, aż dostaniemy, aż będę wykonywać ten album. I tutaj mamy aż trzy duże kolekcje, także naprawdę fajnie. Ja robiłam z kolekcji Zoju album narzeczeński, który możecie gdzieś tu Wam podlinkuję, jak nie widzieliście, z Forest Dream, i z, tą, z tymi kolekcjami od Zoju się świetnie pracuje. To, że ten papier jest taki troszeczkę cieńszy, bo ma sto dziewięćdziesiąt gram, jeszcze bardziej pozwala wykorzystywać jego możliwości. Ale zanim papier, to tu jest jeszcze taka mała paczuszka z naklejką dziewięć i trzy czwarte. To jest spięte jeszcze dodatkowo. I w środku mamy, słuchajcie, wysypiemy to wszystko. Mamy sznureczek. Mamy specjalnie wycięte tagi. Tu jeszcze takie mniejsze. Z błyskawicą. Mamy takie kółeczka do zabezpieczenia tagów. Gnieciuszka na zamknięcie albumu. Złote ćwieki i kółeczka. I o, i pieczęć na list. Ale w ogóle fajny sposób, że te pieczęci... One, ja próbowałam robić kiedyś pieczęcie, ale one mi nie wychodzą tak ładnie jak ta, także super. I to jest wszystko jakby ręcznie robione, ręcznie przygotowane, także a, naprawdę świetnie. Także uprzątnę się i, i odpakowujemy kolekcję. I tutaj mamy dużą kolekcję. Jak możemy przeczytać, że składa się z siedmiu arkuszy i z jednej bonusowej na okładce. I tutaj na bonusowej okładce mamy elementy do wycięcia.
No i w środku już, już kolekcja. Jest, niestety nie mieści mi się cała w kadrze, ale prawie, prawie cała, także damy jakoś radę. Tu mamy tą piękną sowę przypominającą Hedwigę. Taki fioletowy arkusz z listami i z równaniami jakimiś. No to jest po prostu, ta kolekcja jest przefantastyczna. Tak jak większość kolekcji Zoju, tak naprawdę, jak dla mnie. Nie wszystkie do mnie trafiają, ale tutaj mamy taki wzorek. Pewnie już widzieliście tą kolekcję, ale chcę ją sobie dokładnie z wami pooglądać. Tutaj mamy cegiełki, napis Magic, książkę, o to nocne niebo, takie. To jest piękny arkusz też. Zresztą jak wszystkie. To chyba nie ma brzydkiego arkusza w tym zestawie. Tutaj mamy krzywołapa i sowy. Mapę Huncwotów. Nawet taki złoty znicz się gdzieś znalazł, okulary. Także jak ktoś jest fanem Harry'ego Pottera, to jest obowiązkowa kolekcja dla niego naprawdę. Znowu cegiełki. Hogwart Express. Też nocne niebo. Więcej takiego nieba. I tutaj mamy jeszcze jeden arkusz z elementami do wycięcia. I on jest grubszy, on ma dwieście pięćdziesiąt gram. I tutaj mamy jakieś listy, książki, też mapę Huncwotów, pióro. No i z tyłu już jest powielony ten arkusz taki do wycię- elementów do wycięcia, który jest na stronie okładkowej. Także tu jeszcze mamy magiczną kopertę. Ona była pod papierami. I w środku w kopercie mamy list z Hogwartu. Taki sam jak dostał Harry, także widzicie, jak ktoś nie dostał swojego listu, to to była okazja, żeby dostać swój list do Hogwartu. Ja swój dostałam. Także dziękuję za oglądanie tego filmu. Polecam warsztaty Ani. Polecam jej kity. Są świetne, super zapakowane. I do zobaczenia, mam nadzieję, że już za niedługo w filmie z albumem.